COEKOWE Bajkoopowiastki. Wilk i owce. Choć po pastwisku wilki krążyły, owcom zaszkodzić nie miały siły, bowiem owczarki ogromne, duże, najlepsze owiec to były stróże. Radziły wilki, jak dostać celu, trzeba sprytnego użyć fortelu. Wprowadzą owce w to przekonanie, że im przy wilkach nic się nie stanie, że to owczarki są na przeszkodzie, żebyśmy razem już żyli w zgodzie. Nic tylko jątrzą wciąż podejrzliwie, zaś wilki owcom druhy prawdziwe. Ze strony wilków pewna opieka, tak poseł wilczy owcom przyrzeka. Te szczere słowa, jasne wejrzenie więcej znaczyły niż zapewnienie. Długo więc owce nie rozmyślały, tylko owczarkom podziękowały. Teraz na służbę wilki się stawią, bo lepszą owcom opiekę sprawią. Lepiej niż pieska owcom się nada. Niemądre owce więc nie spostrzegły, że wilczy poseł bardzo przebiegły, że to na świecie jest niebywałe, aby przy wilkach zostały całe. Przeto los owiec jest przesądzony. Odkąd wyzbyły się swej obrony, niech to przemówi do wyobraźni, aby nie z każdym szukać przyjaźni.